Droga kobieto, zdarza Ci się wątpić w siebie, porównywać się z innymi yy, albo dewaluować siebie? A może myślisz, że jesteś nie dość, nie dość dobra, nie dość mądra, nie dość ładna, nie dość przygotowana? Według statystyk co trzecia kobieta ma problem z samoakceptacją. Podczas Dnia Kobiet nie będziemy się zastanawiać nad zmiennością cyklu, nie będziemy wmawiać sobie, że jesteśmy takie fajne, nie będziemy też przygotowywać nieskończonej listy pozytywnych cech, jakie w sobie y, możemy odszukać. Jedną z prelegentek tego dnia będzie Kasia Nowicka. Jest to psycholog chrześcijańska, niesamowita y, specjalistka, doświadczona w pracy z kobiecymi sercami, kobieta pełna życia. I ona pomoże nam zrozumieć, dlaczego stajemy się względem siebie surowe i nieżyczliwe. Dlaczego pomijamy siebie. Powie o tym, co to jest patologiczne superego i jak sobie z nimi, z nim radzić. Odnajdziemy też różnicę pomiędzy poczuciem winy a obwinianiem się i zastanowimy się, jaki to ma wpływ na spostrzeganie siebie. Istnieją konkretne narzędzia, jak blokować ocenianie i pogardę dla siebie, a także sprawdzone techniki na zdrowe doświadczanie siebie i swojej wewnętrznej siły. Już siódmego marca w Gdańsku poćwiczymy kilka takich zabiegów na sobie, łącząc doświadczenia w ciele, pracę nad uczuciami i myślami. Przede wszystkim jednak do tych psychologicznych sztuczek dołączymy łaskę tego, który jest najczulszy, najbardziej troskliwy i nieustannie przejmujący nas z ogromną miłością. Jeżeli chcesz skończyć z pomijaniem siebie i zacząć traktować się z troską, życzliwością i miłością, sprawdź link do szkolenia Jak pokochać samą siebie. Zapraszam.